Szczęście Sławek tuż po zakończonym meczu był już w parkingu. Jak czuje się Sławomir Dudek po tym groźnie wyglądającym karambolu? Co się stało?
Prawie dobrze. Prawie dobrze, że mi się nic nie stało tego. No trochę tego, nogę mi poszarpało, bo wciągłem gdzieś w nogę, w koło Schmidta, te motory tam się szczepiły i czułem, jak mi rwie piętę, trochę mi tam właśnie porwało. Byłem w szpitalu, założyli mi szwy z trzy chyba, nie wiem dokładnie ile. No i tak potłuczenie takie trochę tutaj klatki piersiowej i tak poza tym wszystko by było w porządku.
Czyja to mogła być wina? Czy to wina Andy Smitha, czy jakiś po prostu błąd na torze?
Znaczy ja jechałem czwarty i przyciąłem do małej, do zewnętrznej, do wewnętrznej, aż Schmidt tam był spychany na płot i po prostu on się odbił od płotu, bo nie miał miejsca i zajechał mi drogę. Yy, także ja już nie miałem nic innego, nie mogłem nic zrobić, po prostu on mi stanął w poprzek drogi i uderzyłem w niego motocykl. Starałem się tak jeszcze też skręcić na murawę, ale już nie dało rady i po prostu i bokiem to uderzenie powstało, gdzie właśnie mi wciągnęło nogę gdzieś w jego koło.
Miejmy nadzieję, że szybko się ta kontuzja zaleczy. A jak oceniasz dzisiejszy mecz, dzisiejszy występ całej drużyny i swój własny?
No, akurat tak nie przyglądałem się za bardzo kolegom, ale szkoda, co tu mówić, kiepsko wszystko wyszło. Nie wiem, nie wiem, co jest za przyczyna tego wszystkiego, że tak drugi mecz tak słabo jadę. Trudno mi coś teraz powiedzieć. No,
A jednak pierwszy wyścig pojechałeś znakomicie. Wygrałeś z Jackiem Gollobem, znakomity start i potem znakomita jazda na dystansie i trzy punkty. Co się później stało?
znaczy, no akurat udało mi się ten, no, tor był tak, pierwszy bieg było, tor był namoczony, był wil, tak ładnie, wilgotnie trzymało, równo wszędzie, także wygrałem, wyszedł mi start, wygrałem ten start, no i potem jechałem dobrze, nie zrobiłem błędu i po prostu wytrzymałem to prowadzenie. No, w następnych biegach było różnie, co prawda, no nie umiemy jeździć chyba tu na tym torze i wykorzystują to bardzo mocno przeciwnicy, którzy tutaj mimo przegranych startów wykorzystywali nasze błędy, szczególnie na pierwszym łuku, gdzie wjeżdżali tam pod nas, no i <laughs> rozprawiali się z nami jak, jak trzeba.
Jak